Witaj. Dziś w mojej kuchni będzie pysznie, szybko i trochę niecodziennie. Mam dla Ciebie przepis na kotlety, które z pewnością Cię zaskoczą. Kotlety z kalafiora, kurczaka i sera mozzarelli. To danie, które łączy w sobie delikatność kalafiora, soczystość kurczaka i ciągnącą się mozzarellę. Jeśli szukasz pomysłu na coś nowego, co wypełni Twoją kuchnię pysznym zapachem, koniecznie zostań ze mną. Gotowa? Zaczynamy. Tutaj mam sto gramów rozdrobnionego kalafiora, czterysta gramów fileta z kurczaka pokrojonego w drobną kostkę, dwa jajka ugotowane na twardo i drobno posiekane, sto pięćdziesiąt gramów sera mozzarella starte na natarce o grubych oczkach, jedna szalotka drobno pokrojona, dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, dwa surowe jajka, dwie łyżki oleju kokosowego. I z przypraw przygotowałam łyżeczkę soli, pół łyżeczki pieprzu, pół łyżeczki papryki czerwonej i jedna trzecia łyżeczki kurkumy. Teraz do miski wrzucam sobie mięso, kalafior, jajka, starty ser, jajka, szalotkę, czosnek i przyprawy. I teraz całość sobie wymieszam, tak żeby mi się wszystkie składniki fajnie połączyły. Oczywiście przyprawy dodajcie takie, jakie lubicie. Dobra. Pod patelnią podpalam gaz. Wrzucam olej kokosowy. Możecie również użyć masła klarowanego. Tłuszcz już się nagrzał, więc teraz łyżką będę nakładać takie kotleciki i będę je smażyć na rumiano z obu stron. Ok, jeszcze jeden. Teraz kotlety będę obracać. Ok. Kotlety już zdejmuję z patelni na talerz i nakładam następną porcję kotletów.
I tu na środek dam takiego malutkiego kotlecika. Dobra. I już obracam kolejną porcję. I teraz już będę smażyć ostatnią porcję. To już mi jakieś może trzy albo cztery kotleciki zostały. Ok. I gotowe. To danie jest pyszne, szybkie i pełne smaku, które sprawdzi się na obiad bądź też na kolację. Kotlety te możesz podawać z ulubionymi dodatkami niskowęglowodanowymi, jak również z ulubionymi surówkami. Wypróbuj ten przepis w swojej kuchni i napisz w komentarzu, czy Ci smakowały. Pamiętaj o łapce w górę. Smacznego Ci życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Jedz zdrowo, żyj zdrowo. Kasia w kuchni czaruje, keto potrawy gotuje zdrowo, smacznie, szybko, pysznie jem i chudnę. Ach, jak miło, ślicznie, keto za to jej styl życia, zdrowie na talerzu serwuje, jedz zdrowo, żyj zdrowo.